Cześć, z tej strony Drwal Rębajło i dzisiaj odpalimy sobie gameplay z World of Warcraft, a właściwie to, nie wiem, będzie to taki miks gameplaya z pogadanką, może jeszcze trochę z poradnikiem. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Tak czy inaczej, ciach, dobra, jedziemy z nagrywaniem. Tematem dzisiejszego filmu będą inwazje Płonącego Legionu, czyli wydarzenia organizowane przed premierą najnowszego dodatku do WoWa, czyli World of Warcraft Legion, jak kto woli. Na czym to polega? Bo chyba wszyscy mniej więcej wiedzą, jak to wygląda. Płonący Legion zebrał się do kupy i atakuje Azeroth, atakuje nasz właśnie warcraftowy świat. Używa wszystkich dostępnych środków i sił, aby dać nam łupnia. W tym momencie widzimy między innymi tutaj przed nami wielki okręt Płonącego Legionu. Jakiś, wygląda trochę jak niszczyciel z Gwiezdnych Wojen albo ze StarCrafta. Więc takimi okrętami właśnie przybywa Płonący Legion oraz jeszcze otwiera portale. Tutaj też widzimy w okolicy jest tam taki portal. No i atakują właśnie nas. Już jak widać bombardują miasto poniżej, czyli Crossroads. Więc ciekawie nie jest. <laughs> Tak, tutaj możemy się przyjrzeć z bliska, jak to wygląda. Całkiem przyjemnie. Bardzo fajny pomysł. I tak, mamy tutaj mapkę. Jak na mapce widzimy właśnie takie punkty zielone. To są miejsca, gdzie organizowane są obecnie inwazje. Są organizowane właśnie zarówno w Kalimdorze, jak i we wschodnich królestwach. Zawsze inwazje naraz organizowane są trzy. Jak widzieliśmy na mapce. One trwają 2 godziny. Cały jakby resetują się, o właśnie, resetują się co 2 godziny i później są organizowane w kilku innych albo w tych samych miejscach. One się po prostu cyklicznie zmieniają te miejsca. Więc zawsze musimy obserwować tą mapkę i patrzeć, gdzie właśnie są inwazje Legionu. Jak widzimy, już tu się uwija masa ludzi w dole. To jest właśnie pierwsza faza inwazji. Każda z inwazji składa się z 4 faz. Najpierw jest atak na właśnie główne miasto danego regionu. Później odpieramy ten atak, niszczymy demoniczne bramy, które się rozbijają po całej mapie, a następnie bijemy samego bossa. Tutaj jak widać High Lord Saurfang dowodzi właśnie obroną Crossroads i bardzo dobrze, bo to doświadczony woj jest. Tak, lecimy w dół, trochę im pomożemy i bijemy właśnie te demony. Tutaj właśnie przy okazji jeszcze wspomnę, że no, nie robimy tego tylko dla fanu, bo oczywiście jest to fan. Jak widać jest waluta Nether Shardy wprowadzona właśnie z okazji tych eventów. Te kryształy, te shardy dostajemy właśnie za uczestnictwo w tych inwazjach, za przechodzenie kolejnych faz, za pokonanie już ostatniego bossa później i możemy je później wydać na konkretne rzeczy. W okolicach każdego z miast jest rozbity posterunek łowców demonów. Teraz bym tam doszedł, ale no, jak widać po drodze mamy kilku kolegów do zbicia.
I u nich możemy wydać. Właśnie możemy u nich wydać te Nefershardy na konkretne rzeczy, na konkretne przedmioty. Właśnie, zaraz oni gdzieś tu powinni być. O, tam są. Są tam w pobliżu. Zaraz tam podejdziemy. Szkoda, że nie możemy na nic wejść. Musimy z buta. <laughs> Może najpierw pokażę, tak. Pokażmy. Tutaj właśnie cały set, jaki ma ta postać, którą teraz steruję, jest to Death Knight mojego brata. Cały set, cały sprzęt, pomijając tam dosłownie jeden czy dwa elementy, to są przedmioty zebrane na tych inwazjach. Są to elementy pancerza, jest to również broń. Część została zakupiona u właśnie tych handlarzy łowców demonów za Nefershardy, a część, tak jak na przykład tutaj te bronie i większość właśnie pancerza, hełm i tak dalej, część spadła ze skrzynek, mianowicie każda inwazja nagradza graczy dwiema skrzynkami, jedną małą, drugą dużą. No obecnie chyba nie mamy żadnej w ekwipunku. I z tych skrzynek wypada właśnie pancerz. Wypadają konkretne elementy pancerza. Co ciekawe, te elementy pancerza są... O, weźmy. On ma się poziom 700, a tutaj już mamy zwarforgedowany, czyli 710 poziom, a więc jeszcze wyższy. Mówiąc krótko, mimo że te przedmioty są niebieskie, to ich item level jest wyższy od przedmiotów epickich zdobywanych na rajdach Warlords of Draenor. A ponadto, jak mamy właśnie takie bronie legionowe, jakie tutaj pokazałem, to możemy je ulepszyć. Właśnie takimi kryształami, jakie zakupujemy u tych handlarzy łowców demonów. Te kryształy także czasem spadają z tych skrzynek legionowych, które dostajemy za inwazję. Możemy ulepszyć broń łącznie 6 razy, jeszcze zwiększając jej statystyki i dzięki temu zwiększając także jej item level. Więc tak to wygląda w kwestii itemków. W kwestii stworów, no jak widać, mają one i tutaj ta postać ma 100. poziom. Te stwory też mają mniej więcej odpowiednik mojego poziomu, gdyż ich poziom jest skalowany. A więc jeżeli ja tu przychodzę postacią na 100. poziomie, to one mają 100. i wyższy poziom. Jeżeli przychodzę gościem na 20. poziomie, to one mają 20 i wyższy poziom. Więc nie ma strachu o to, że są to tylko eventy dla... No i padłem. <laughs> Że są to tylko eventy dla dużych leveli. Są to eventy dla wszystkich zasadniczo. Od 10 poziomu w górę możemy już brać w nich udział. I co bardzo ważne, w tym momencie już wiadomo, nie dostaję, ale normalnie dostaje się za nie naprawdę sporo expa. Tak mniej więcej po jednej inwazji mamy 1/3 poziomu już zdobytą, jeżeli nie więcej. Już na tych wyższych poziomach. Więc jest to całkiem sporo. I możemy spokojnie dobić tutaj sobie, wchodząc tylko na tę inwazję, 100. poziom. Wydaje mi się, że jest to specjalne zagranie ze strony Blizzarda po to, aby jak najwięcej graczy zdobyła te setne poziomy i zdobyła właśnie przedmioty pozwalające im później bawić się podczas wprowadzonej treści w dodatku Legion. Więc no ja nie mam nic przeciwko. Jeżeli Blizzard pomaga mi wbić poziom, jeżeli pomaga mi wbić naprawdę fajne itemki, to jak już wspomniałem, lepsze od itemów epickich z World of Draenor, no to czemu nie, nie? Jak najbardziej. Pochwalam takie zagranie i mam nadzieję, że będzie ich w przyszłości więcej. Więc tak, w tym momencie bijemy się z bossami, odpieramy właśnie ataki dwóch dużych bossów, ale nie są to jeszcze bossowie końcowi. To są jedynie paroby, <laughs> których musimy się pozbyć i dopiero później dostajemy wiadomość od ich szefa. Dobra, już mamy drugiego prawie. Jak widać, jest sporo ludzi, bardzo dużo ludzi biega na tych inwazjach. Dobra. Jeszcze ktoś został? Jeszcze ktoś został, czekajcie. To był dopiero drugi parob. Jest, jest. Bardzo dużo ludzi przychodzi na tę inwazję, zarówno z Przymierza, jak i z Hordy, niezależnie od tego, gdzie są one odgrywane, czy w Kalimdorze, czy w Północnych Królestwach, to przychodzi ich sporo, choć to też zależy od godziny. I właśnie im więcej graczy, tym szybciej przechodzimy inwazję. Inwazja może trwać... Moja najszybsza inwazja trwała mniej niż 15 minut, a najdłuższa prawie godzinę, to po prostu akurat wlazłem gdzieś super wcześnie rano albo w nocy, gdzie nikt nie grał i trzeba było sobie radzić samemu. Dobra, już tego bossa bierzemy. Chyba już tym razem uda nam się nie paść. I przejdziemy do kolejnej fazy, w której to my będziemy już atakować Płonący Legion. Będziemy musieli ich odeprzeć. Kontratakować. Tak, jest trzecia faza. No i proszę bardzo. Dostaliśmy info od bossa. No tutaj podczas tych inwazjach możemy zmierzyć się ze wszystkimi demonami, które wchodzą w skład Płonącego Legionu. Więc bijemy się zarówno właśnie z Felgardami, z Doomguardami, z Dreadlordami, z Władcami Otchłani, bla bla bla, z Eredarami, ze wszystkimi, jak leci. I proszę bardzo, faza trzecia na tym polega, że pojawia się kilka punktów zbornych Płonącego Legionu, które musimy zniszczyć. Ze zniszczeniem każdego z nich dostajemy właśnie, uzupełniamy ten oto pasek i później możemy przejść do kolejnej inwazji. Tutaj mamy też przy okazji możliwość wejścia w różne maszyny wojenne. W każdym obszarze, gdzie są inwazje, te maszyny są inne, więc możemy się tym pobawić. Jest to fajne urozmaicenie, no bo po co jakby siedzieć cały czas i bić tradycyjnie, skoro można właśnie użyć czegoś takiego. No tutaj mnie przyskrzynił ten Infernal.
Więc muszę się go szybko pozbyć. Oż ty skumańcu. Dobra. Tak, pozbyliśmy się go. I możemy teraz przejść do bombardowania właśnie sił Legionu <laughs> i rozwalania ich fortyfikacji. No niestety żyrafę po drodze ubiliśmy, sorry mała. No i to jest całkiem przyjemna broń, ta katapulta, bo jest dystansowa, choć obrażenia nie są jakieś boskie, więc chyba ja z niej po prostu zejdę. No niestety, jak już się wychodzi z takiej maszyny, to ona już jest zniszczona. Dobra, jak widzicie, ta trzecia faza zwykle jest najdłuższa. Zwykle trwa najdłużej, gdyż trzeba się rozbiec po całej mapie i ubijać demony. Więc chyba po prostu ją przewiniemy i pokażę już później końcową walkę z bossem oraz nagrodę, jakie otrzymamy za całą inwazję.
Few moments later.
Jak widać, ostro dajemy podczas tej inwazji Legionu, a ja sobie wsiadłem za sterami goblińskiego sterowca, który mi się tutaj już niszczy, więc wezmę sobie nowy. Proszę bardzo, coś takiego. Takie maszyny właśnie możemy obsługiwać. No jak dla mnie bomba. A jeżeli mogę sobie właśnie potraktować przeciwników miotaczem ognia, albo właśnie zrobić coś takiego. Tylko szkoda, że wszystkie punkty zborne Legionu są trochę daleko, więc będziemy musieli tam dojść. Ale tego dzisiaj nie boimy, bo w końcu... O, jest tak, są jacyś przeciwnicy. Będziemy mogli pokazać, do czego jest zdolne to cacko. No właśnie takie elementy lubię. Takie urozmaicenia, że proszę bardzo, ciach, nie? Że możemy troszkę się pobawić, nie musimy po prostu tylko biegać i od punktu do punktu i bić tych demonów, tylko możemy na przykład je przypalić. <laughs> Tak, no to jest, jak widać, działa pięknie. Maszyna niezawodna. I ciach, jeszcze raz, nie? Więc jeżeli będziecie robić inwazję w Crossroads, to koniecznie znajdźcie sobie w okolicach Ratchet stoją te właśnie goblińskie maszyny, one są ekstra, bo jak widać naprawdę fajnie sobie dają radę. No patrzcie, ciach, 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 ciach. Zwalczamy ogień ogniem. W ten sposób. Mamy już 82% tej fazy inwazji, więc chyba zaraz... O! Zaraz będziemy mieli do czynienia z głównym bossem, a tymczasem bijemy jakiegoś mniejszego, który jest jednak za mocny. Uciekajmy stąd. Nie! <laughs> Zniszczył mi moją maszynę. Skubaniec i dobra, za chwilę mnie załatwi. Oj tam ja, maszyna była ważniejsza. Musimy uciekać.
One eternity later.
Dobrze, mamy 99 już procent tej fazy inwazji, więc za chwilę pojawi się przed nami wielka bestia, czyli główny boss, z którym będziemy musieli się jakoś wspólnie zmierzyć.
No już zaraz, zaraz, powinno już teraz, tak.
It's attacking the crossroads! Come and show this monstrosity the price for trespassing on our world!
Dokładnie, oto i on. No nie ma nic fajniejszego niż wspólne klepanie dużej bestyjki. Oczywiście nie dziwcie się, jeżeli podczas tych inwazji zaczną wam się nagle robić lagi. <laughs> Zacznie wam nieco zarywać gra, gdyż... O ja, pierwszy trup! First blood! Tylko czemu ja? Tak, no troszkę zarywa jednak przy tych inwazjach, troszkę nie dają kompy rady. Mi się już też niszczy cały sprzęt, ale trudno się mówi. O, wstawaj! Nie! <laughs> W co ja wlazłem? Ja nie mogę. Masakra. Dobra. No jak widać, to też zajmie trochę czasu. Klepanie głównego bossa jest jak klepanie naprawdę mocnego bossa na rajdzie. Dokładnie to samo. No nie, <laughs> nie i właśnie. Ja nie mogę. Dobra, słuchajcie, przyspieszymy to trochę, nie? Jesteśmy już bliscy ubicia tego bossa, już właściwie prawie koniec, a ja miałem okazję przed chwilą znowu paść, ale nie ma tego złego. Tak, tak, już, panie, ostatni cios, oczywiście. Wiadomo, kto musiał go zadać, nie? <laughs> Dobra, i jak widzicie, kończyliśmy właśnie tę inwazję. Niebo zrobiło się jasne, przejrzyste. Saurfang zadowolony, wszyscy zadowoleni. My dostaliśmy nasze skrzynki, z których mogą nam spaść właśnie nasze przyjemne przedmioty. W międzyczasie pozwoliłem sobie jeszcze tutaj właśnie do tych łowców demonów zajść, naprawić sobie sprzęt. No i teraz możemy spieniężyć, tak jakoś wydać, znaczy nasze Nethershardy na, no ja wiem, co kto lubi, nie? Możemy właśnie ulepszyć sobie do końca tą broń. Możemy kupić sobie Felbata. Jestem pewien, że jakiś czas po tych inwazjach pojawi się ich pełno na aukcjach. Więc tak, możemy oczywiście też dokupić resztę sprzętu, którą już sobie dokupiliśmy. Tak to wygląda. Więc no, tyle po inwazji. Co mogę powiedzieć na koniec? Uważam, że wszyscy, uważam, że każdy powinien raz, dwa, czy dwa jakieś 20 właśnie wziąć w tych inwazjach udział. Choćby po to, żeby zobaczyć właśnie, jak to jest, co dla nas przygotował Blizzard. No a oprócz tego oczywiście pamiętajcie o tym, że naprawdę można zdobyć fajne rzeczy, można nabić łatwo poziom, zdobyć dobre itemki, nawet już jak jesteśmy na 100. poziomie, jak już się wyekwipowaliśmy, to może się okazać, że te przedmioty są po prostu lepsze od tego, co mamy. Także na koniec powiem jeszcze, że tak naprawdę nie trzeba brać aktywnego udziału w tych inwazjach, wystarczy właściwie być jedynie w obszarze, w którym się one znajdują i nie awkować, żeby nas nie wylogowało. W tym sposobem możemy po prostu pójść w miejsce, gdzie jest inwazja, zrobić sobie kawę, wrócić i ciach, mamy zrobioną inwazję, dostaliśmy przedmioty i dostaliśmy expa. A więc całkiem dobry deal. Co mogę powiedzieć na koniec? Piszcie w komentarzach, co wy myślicie o tych inwazjach Legionu, jak wy się na nich bawiliście, czy uważacie, że jest to fajna inicjatywa i w ogóle jak się zapatrujecie na nowy dodatek. W moich kolejnych gameplayach z World of Warcraft zobaczycie inne ciekawe rzeczy. Między innymi będziemy robić questy właśnie też z tych eventów przed premierą Legionu. Będziemy mieli okazję wziąć udział w ofensywie na Broken Shore, w tej tragicznej ofensywie. Oraz przeprowadzę jeszcze unboxing na postaci, którą wylewelowałem jedynie na inwazjach od 70 poziomu aż do 100 i łącznie zebrałem ją ponad 140 właśnie tych legionowych skrzynek, więc myślę, że będzie ciekawie. Także nie żegnając się na długo, do zobaczenia!